No dobrze, no więc kurczę mikrofon, dobra. Kurczę, mikrofon już jest. O Jezu. Okej, prawie nie widać. Kurczę, mikrofon już jest, tak więc witam na transmisji. Obecnie nie powinno się nic wychrzanić do pulpitu. Stary NVENC? Nie, to gdzie to było, to było wyjście, prawda? Jest stary NVENC wsadzony. Więc teraz tak. Ee, odpalamy naszą playlistę. Gdzie tu jest nasza playlista? No copyright jest. Odpalamy nas, naszą no copyrightową playlistę. Sprawdzamy za głośno. Of course, że tak. Dobra. I myślę, że na tyle może być. Pierwsze co zrobimy, to odblokujemy sobie przepustkę do T F T. Jest już odblokowanie, tu jest przepustka bajerów i gadżetów. To jest to. Przepustka bajerów i gadżetów. Przepustka odblokowana. Oficjalnie. Czekajcie sekundę, bo oczywiście rozpocząłem live'a. No dobra, wróciliśmy. Mamy przepustkę odblokowaną do tyf-, tyfytu, tak zwanego. Jest w ogóle, ja opatentuję tę nazwę, tyfyt. To tak fajnie brzmi. No i to było ten przepływ Hextechu. Znaczy bardzo podobne było, może nie, nie że bezpośrednio. Poprzednio chyba dawał po sześćdziesiąt, teraz daje po sto. Dobra. Inauguracja sezonu T F T, oczywiście opóźnienie w stosunku do wszystkich. Ble, fuj. Fuj, le, emotka, fuj. Doktor Shisa. Chyba doktora Shisa jesteśmy w stanie z przepustki samej wbić na dwójkę. Jeżeli dobrze, tak. Doktora Shisa, Shis. Wiecie kogo mamy ten. Mamy szansę wbić na dwójkę w ramach przepustki. Dobra. Emotełki. No oczywiście, ble, fuj. <laughs> A, rankingowa. W, w tym sezonie powziąłem postanowienie, że oficjalnie na live'ach nie będę, znaczy inaczej, ja głównie gram na live'ach, także e, nie będziemy grali zwykłych T F T, tylko i wyłącznie rankingowe. Tam, że tak powiem, ciul ranga. Jak wbijemy se-, setkę, tak. Jak wbijemy złoto, to wbijemy. Jak złota nie wbijemy, to też trudno.
Hmm. Ostatnio przerzuciłem z liści na te runiczne, ale liście są spoko. Liście są bardzo spoko. Więc nie wiem, czy nie wrócimy do nich. Ja jednak jestem człowiekiem, który jak już raz się na czymś stwierdzi, że o, spoko, to się na tym trzyma, potrafi, potrafi wiele lat operować. Widzicie, przestawił nam live'a na nowego N W K i co? I live trwał po pięć minut. Ma niektóre, niektóre e, momenty trwały po minutę trzydzieści. Jeszcze lepiej. Jak ta gra dotrwa do końca, to napiszę komu trzeba, żeby dał info, że jest live. I wtedy się wykrzaczy, oczywiście. Aczkolwiek my możemy naszego Melismę wbić już na trójkę. Także po tej grze wbijamy Melismę na trójkę. Po tej grze, moi drodzy, wbijamy Melismę na poziom e, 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 trzeci. Powiem szczerze, że na razie nie mogę znaleźć jakiegoś takiego buildu, który byłby sensowny. Więc już nawet udało mi się, co naj... No dupa. Co najlepsze, udało mi się nawet już zrobić tak, że zrobić ośmiu tych ośmiu osiłków i do tego trzech tych, trzech, yy, trzy dusze towarzystwa, tylko że to, to, to przepraszam bardzo, ale gówno dało. Autentycznie. Teoretycznie zrobiłem dwie synergie na diament i okazało się, że nie, lepiej tego nie grać. Lepiej tego w ogóle nie ruszać. Bo z tego, z hextechowego tego badziewia dostałem jedną wbitę trzech osiłków, jedną, tfu, jedną wbitę dwóch osiłków i jedną wbitę jednego osiłka.